Cześć, nazywam się Wyczęt. Jestem kardiologiem i postanowiłem nagrać ten film, aby opowiedzieć o leku, który w ostatnich dniach stał się bardzo znany, Cardio A. Ale czy Cardio A jest naprawdę dobry, czy to tylko kolejny wynalazek przemysłu, aby napełnić swoje kieszenie pieniędzmi? Jeśli cierpisz na nadciśnienie, wiesz, jak przerażające może być życie z tą chorobą. Chociaż wiele osób nie doświadcza oczywistych objawów, strach przed zawałem serca lub udarem zawsze jest obecny. Czują się ograniczeni, jakby stracili kontrolę nad własnym życiem. Nawet najprostsze codzienne czynności stają się trudne, takie jak wchodzenie po schodach, noszenie zakupów czy wyjazd na weekend z rodziną. Strach przed przedwczesną śmiercią ich prześladuje, a ja wiem, że próbowali już różnych leków i terapii na nadciśnienie, ale żaden nie zmienił ich życia znacząco. I tutaj pojawia się Cardio A. W przeciwieństwie do innych leków na nadciśnienie, które mają wiele niepożądanych skutków ubocznych, Cardio A jest całkowicie bezpieczny i wolny od szkodliwych chemikaliów. Jego formuła została starannie opracowana, aby zwiększyć elastyczność naczyń krwionośnych i ustabilizować ciśnienie krwi raz na zawsze. Ponadto Cardio A jest niezwykle łatwy w użyciu. Wystarczy brać dwie tabletki dziennie i pozwolić, aby jego naturalne składniki działały. Wyobraź sobie, że jesteś wolny od tej choroby, która tak bardzo wpływa na jakość twojego życia. Ryzyko problemów z sercem i udarów zmniejszy się niemal do zera, a ty będziesz mógł robić to, co chcesz. Będziesz miał więcej energii i siły do wykonywania codziennych czynności, uprawiania ulubionego sportu czy wyjazdu marzeń z rodziną. Zauważysz także poprawę jakości snu i zdolności poznawczych, co pozwoli ci cieszyć się życiem z większą radością i energią. Ponieważ jest to bardzo ekskluzywny produkt, Cardio A nie jest sprzedawany w aptekach ani na stronach trzecich. Ten produkt jest sprzedawany tylko na oficjalnej stronie producenta, do której możesz uzyskać dostęp, klikając link, który umieściłem w opisie tego filmu. Po kliknięciu w link zostaniesz przekierowany na oficjalną stronę internetową i będziesz mógł złożyć zamówienie. Wystarczy wypełnić pola swoim imieniem i numerem telefonu oraz poczekać na telefon od przedstawiciela, który razem z Tobą zdecyduje, ile chcesz zamówić. Jeśli nie odbierzesz telefonu, zamówienie nie zostanie zrealizowane, więc bądź czujny, gdy zadzwoni telefon. Twoje zamówienie zostanie dostarczone w ciągu kilku dni i zapłacisz dopiero po jego otrzymaniu. Jeśli nie jesteś przyzwyczajony do zakupów online i czujesz się nieco niepewnie, wiedz, że jest to bardzo bezpieczny proces. Nie masz się czego obawiać. Aby jeszcze bardziej zwiększyć Twoje bezpieczeństwo, Cardio A oferuje 365-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy. Jeśli z jakiegoś powodu produkt Ci się nie spodoba, możesz skontaktować się z obsługą klienta i otrzymać pełny zwrot pieniędzy.
Nie pozwól, aby nadciśnienie kontrolowało Twoje życie. Działaj teraz i zdobądź Cardio A. Dzięki Cardio A możesz być pewny, że podejmujesz najbezpieczniejszy i najskuteczniejszy krok, aby zadbać o swoje zdrowie i cieszyć się życiem w pełni. Pamiętaj, że ten produkt jest sprzedawany tylko przez oficjalną stronę internetową. Link do oficjalnej strony znajduje się w opisie tego filmu.